Hej, to Crazy Kid, dziś nagrywamy grę Bro Falls. No mam takie skinki, zobaczycie zaraz. Tylko dwa, bo pierwszy raz w to gram. Nie wiem, będę brokułkiem. To jest jakiś karnet bojowy. Ale to chyba dopiero, dopiero później. Opcje. O, wyciszymy sobie grę, żebyście mnie lepiej słyszeli. Emotki tu są jakieś. Nie, ja wybieram tą. Okej, emotki już. Jeszcze raz. Młotki. Okej. Czapki nie mamy żadnej. Jeszcze żadnej nie mamy. Może okulary też żadnych nie mamy. Poślady też żadnych nie mamy. Te by były fajne, ale niestety ich nie mamy. No dobrze, no to menu główne i gotowość. Co tu się robi? No dobra, jakoś się gramy. Dobra, teraz oczekujemy tu na graczy. Jeśli tu się robi takie coś. O, dobra, tu mam menu S C. Rusza się wysady. Rzuć się left tyry. Które to jest? Dobra, będę czaić. Dobra, to jestem właśnie. Gdzie jest moja myszka? Nie ma mojej myszki świętej. No niestety. Okej, chyba teraz będziemy musieli uciekać przed jakimś typkiem. Wow! O nie! Dlaczego mnie zabije ciągle? Ale bez sensu ta gra.
No kurde, co to jest w ogóle? Tu się nic nie da, kurde, robić. No! Boże, wiecie, jaka to głupia gra. Po co ja to w ogóle wzięłam? Dobra, już przychodzę, to najważniejsze. No przepychają mnie, kurde, czajcie? No jakie to głupie! Nie polecam, ludzie, nie polecam, nie instalujcie tego. Nie no, kurde, ludzie, wiecie, co to jest? No jakieś, jakby ktoś to miał robić za karę. Nie no, ja nie daję rady, widzowie, nie daję rady. To jest po prostu za nieinteligentna gra. Zwyczajne Stumble Guys jest lepsze, nawet jak się zacina. No i co? Nie no, poczekajcie chwilę.